Witam Was serdecznie ponownie. Dzisiaj będzie edycja trochę bardziej jesienna. No i mam nadzieję, że to widać, że jest trochę ta edycja bardziej jesienna. Ja jestem trochę bardziej jesienna, moja twarz jest trochę bardziej jesienna. Za oknem też mamy przepiękną pogodę, także dzisiaj chciałam pokazać Wam kilka produktów do makijażu, które mnie ostatnio bardzo do makijażu inspirują, ponieważ jesienią zawsze jakoś jest tak, że ja na przykład uwielbiam się malować i niekoniecznie muszę szukać nowych produktów. Czasami jest tak, że wracam sobie do starych produktów albo do tych, których używałam wcześniej, a ponieważ pogoda dopisuje, to w zasadzie, tak jak Wam pisałam na Instagramie, możemy mieć bardzo lekką bazę do makijażu, możemy w zasadzie mieć taki trochę makijaż letni, który możemy wkomponować kilka produktów, które sprawią, że makijaż po prostu stanie się bardziej jesienny. Taki na przykład jak mój, mam nadzieję, że trochę mi to wyszło, że mój makijaż dzisiaj jest bardziej jesienny, chociaż ja się zazwyczaj maluję w ten sposób. Ale dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, co mam sama na twarzy, czego lubię ostatnio używać, co mnie bardzo, tak jak mówiłam, inspiruje, co sprawia, że makijaż daje mi wielką radość ostatnio i będzie tutaj przede wszystkim, z tego co widzę, mnóstwo szminek. Będą nowe rozświetlacze, będą produkty do brwi, właściwie jeden, będzie nowy, rewelacyjny tusz do rzęs, coś do ciała, także mam nadzieję, że te produkty się Wam spodobają i ten króciutki film albo umili Wam popołudnie, albo poranek, zależy kiedy będziecie go oglądać. Także weźcie sobie coś do picia, może kawę, może herbatę, może coś mocniejszego i zapraszam Was oczywiście serdecznie do oglądania tego filmu. No, jak zwykle mikrofon wbił się mi w kadr, ale mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza i myślę sobie, że zacznę dzisiaj, słuchajcie, od ust, ponieważ tych produktów naprawdę mam najwięcej, mam mnóstwo szminek, to dlatego, że dostałam ostatnio prezent od Agata Manosa. Dała mi kilka szminek, które, tak jak powiedziałam, i tylko ja chyba używam, czyli szminki w kolorze wiadomo czego, czyli brązy, po prostu brązy. I może zacznę od szminki, którą dzisiaj mam na ustach i która niesamowicie mi się podoba i ze względu na kolor, i ze względu na formułę. I mam ją dzisiaj również z nową konturówką. I mówię tutaj o szmince Smashbox. Bardzo podobały mi się te szminki. Pamiętam, że jak oglądałam je w Sephorze, to tak myślałam sobie, jaka dobra formuła, jakie piękne kolory i na ten kolor od razu zwróciłam uwagę i jest to <laughs> kolor, który się nazywa Safe Word. I są to szminki oczywiście matowe i nazywają się Be Legendary Lipstick. To jest szminka po prostu wykręcana i powiem Wam, że dawno szminki wykręcane, no nie używałam w zasadzie szminek wykręcanych, jak wiecie, lubię szminki w płynie. Natomiast według mnie zawsze szminki wykręcane są bardziej komfortowe niż te płynne, chociaż dzisiaj będę miała taki jeden mały wyjątek.
I jest to naprawdę przepiękny kolor. Tak jak widzicie u mnie na ustach jest to coś pomiędzy takim brązem, ale ma w sobie jednak odrobinę różu, to nie jest taki czysty brąz. I co bardzo mi się w tych szminkach podoba, to zobaczcie teraz na to. Przesuwamy raz po dłoni, czy też po ustach i macie pełne krycie, przepiękny, komfortowy mat. Te szminki nie wysuszają ust. Są oczywiście bardzo eleganckie, bardzo malutkie, mieszczą się w torebce, jest naprawdę dużo pięknych kolorów. No tak jak mówię, ja akurat oczywiście zwracam uwagę zawsze na tego typu brązy i naprawdę ten kolor mi się bardzo podobał. Chociaż na pewno w trakcie trwania tego filmu zmienię trochę ten kolor, dlatego że chciałam pokazać Wam też inne kolory, ale jeżeli tak jak ja lubicie komfortowe, matowe szminki, to akurat nie mówię, że musi być to ten kolor, ale tam jest po prostu dużo pięknych burgundów, dużo takich ciemniejszych kolorów, są też przepiękne róże, są też piękne czerwienie, więc myślę, że jeżeli szukacie fantastycznej szminki na jesień, to na pewno z tych szminek coś wybierzecie. I dalej, słuchajcie, dalej to są bardzo podobne szminki, z kolei dla osób, które chciałyby wydać mniej pieniędzy, chciałyby mieć również super komfortową formułę matową, która jednak na ustach wygląda bardzo elegancko i też jest bardzo kryjąca. Jest troszkę mniej kryjąca niż szminki Smashbox. Tutaj w ręku trzymam dwie dla mnie nowe szminki, dwa nowe kolory z marki Isadora. Pokazywałam Wam te szminki już na Instagramie, także tutaj myślę, że nie będzie dużego zaskoczenia i jedna z nich jest bardzo podobna do tej, którą pokazywałam przed chwilą. Są to takie dwa <laughs> oczywiście piękne brązy. Jeden jest bardziej różowy i to właśnie ten będzie podobny do szminki, którą pokazywałam przed chwilką. I ten kolor nazywa się 01 Bare Bohemian. To jest szminka, która jest w stałej ofercie Isadory. Zobaczcie, jakie te szminki są do siebie podobne. Mam nadzieję, że to będzie widać też na przebitkach, że jest to naprawdę bardzo podobny kolor. Przepiękne, cudownie się nosi, bardzo lekkie, bardzo komfortowe szminki. I co mi się bardzo podoba, zamykają się na taki fajny klik. A druga szminka należy do kolekcji, do ostatniej kolekcji makijażu Isadory. Jest to kolor, który nazywa się Toasted Coca 02. To już na evencie wiedziałam, że ten kolor mi się będzie bardzo podobał. To jest taki chłodny, bardzo ładny odcień nude. Rzeczywiście coś takiego zimniejszego, jeżeli lubicie chłodniejsze odcienie. Jest troszkę jaśniejszy, troszkę mniej nasycony. Uważam, bardzo elegancki. No i z tym odcieniem trzeba się pośpieszyć, dlatego że tego koloru po prostu później nie będzie, dlatego że to jest edycja limitowana. I też postanowiłam sprawdzić z Isadory nowe konturówki. Tu akurat trzymam konturówkę, która się nazywa Sculpting Liner 52 Praline i powiem Wam, że dlatego chciałam je przetestować, bo one słyszałam, że są niesamowicie kremowe, komfortowe i pięknie suną po ustach i rzeczywiście jakość tych konturówek jest niesamowita i są one całkowicie wodoodporne, także można ich używać w zasadzie zamiast szminki. Ja dzisiaj na przykład wypełniłam całe usta konturówką i nałożyłam później odrobinę szminki i ten kolor jest idealnie dopasowany do koloru 01 Bare Bohemian. Czyli to jest po prostu takie bardzo ładne, naturalne kombo. Jeśli lubicie neutralne szminki, naturalne szminki, które pasują idealnie do koloru ust, do każdej sytuacji, to bardzo właśnie Wam polecam tą kombinację 01 Bare Bohemian i 52 Praline, konturówka. Naprawdę świetna kombinacja, wszystko się pięknie trzyma, a nie czuć tych szminek w ogóle na ustach. Ja na przykład nie znoszę mieć takiego lepkiego uczucia na ustach, po prostu dlatego pewnie nie noszę zwykłych szminek, bo mi to zwyczajnie zaczęło przeszkadzać. Po prostu kiedy weszły szminki matowe, to zobaczyłam, że wolę taką formułę, bo jestem wtedy pewna, że mój makijaż nigdzie tam się nie będzie przesuwał. I jeszcze jedna szminka z nowych szminek, która niesamowicie mi się podoba. I to są takie nowsze szminki Bobbi Brown, niesamowicie komfortowe. Jest to szminka płynna. One się nazywają Crushed Liquid Lips i ja mam akurat kolor znowu jakaś koka, także myślę, że tutaj będzie to znowu kolor pewnie pod brąz, natomiast on jest tak ładny, on jest dosyć ciepły. I zobaczcie, że przy tych kolorach on jest taki bardziej brązowy jakby. Jest bardziej brązowy. Natomiast te szminki nie mają matowego wykończenia. Jest to bardzo ciekawa szminka, dlatego że wydaje się, że będzie to szminka taka nabłyszczająca i trochę jest. Potem jak nosicie ją w ciągu dnia, to staje się ona bardziej matowa, jakby wtapia się w usta, staje się troszeczkę bardziej matowa, satynowa. Zostaje odrobinę połysku, ale są one dosyć trwałe, także jest to bardzo fajna szminka. No i właśnie dzisiaj postanowiłam, że dołożę sobie ją przed kamerą, dlatego że rzadko możecie mnie zobaczyć, jak moje usta są z połyskiem. Uwielbiam aplikator w tych szminkach, uwielbiam to, jakie są komfortowe, uwielbiam to, jak wyglądają na ustach w ciągu dnia. Także jeżeli chcecie mieć taką bardziej luksusową szminkę, taką, która po prostu no, będzie na przykład jedną szminką w waszej torebce, nie lubicie mieć dużo, za to lubicie mieć szminki bardzo dobrej jakości, to te szminki naprawdę są piękne i też jest bardzo dużo bardzo pięknych kolorów. Akurat nie mówię, że musicie mieć akurat brąz, możecie mieć czerwień. Są tam też oczywiście odcienie bardziej nude, są odcienie bardziej śliwkowe, także tutaj jest bardzo dużo kolorów, ale jeśli chodzi o formułę, to naprawdę jest to bardzo ciekawa formuła i bardzo dobrej jakości szminka. Bardzo mi się spodobała i to jeszcze nie jest koniec. Natomiast jeżeli chcecie mieć coś podobnego do tych szminek, ale dużo tańszego, to możecie przejść się do Rossmanna, tak jak ja zrobiłam i ostatnio w promocji, dlatego że bardzo mnie te szminki interesowały już od dłuższego czasu. To jest taka podwójna szminka, z jednej strony jest kolor, a z drugiej jest taki boosting balm, czyli po prostu w ciągu dnia możecie sobie ten balsam nałożyć i wasze usta jakby ożywają, stają się, wiecie, nie są takie spierzchnięte, bo to jest też szminka w płynie, szminka matowa, natomiast ona ma bardzo podobną formułę właśnie do szminek Bobbi Brown, ale powiem Wam, że to jest najbardziej trwała szminka, jaką miałam w życiu. I tutaj świadectwem tego jest ten swatch, który sobie dzisiaj zrobiłam rano, jak robiłam przebitki <laughs> i nie mogę tego w ogóle zmyć. A to jest kolor, który też bardzo oczywiście mi się spodobał, bo to jest taki Bardzo ładny, delikatny odcień bardzo chłodnego beżu, też taki zupełny neutralny nude, ale bardziej chłodny. Natomiast nie przypomina żadnej ze szminek, którą tutaj mam na ręce, on jest po prostu najbardziej chłodny i nazywa się 113, także taki ładny odcień po prostu naturalnego beżu. Ale tam widziałam dużo ładnych kolorów i ponieważ ta szminka mi się bardzo spodobała, to stwierdziłam, że będę na promocję jeszcze polować, może kupię sobie inny kolor, jeszcze jeden kolor bardzo mi się spodobał, taki bardziej czerwonawy, troszkę pod śliwkę, więc może jeszcze tamten dokupię, żeby mieć jeszcze drugą tą szminkę, ponieważ te szminki naprawdę są dobre. I tu znowu L'Oreal zawsze ma świetne aplikatory, także to się bardzo fajnie się tym maluje, jest to bardzo wygodne. Ten balsam w ciągu dnia, on tutaj może się wydawać, że będzie dawał jakiś kolor, ale on tylko po prostu podkreśla usta. On jest praktycznie bezbarwny, chociaż ma zatopione takie delikatne opiłeczki. Także jakbyście trafiły po prostu na te balsamy do ust, na te szminki dwa w jednym w Rossmannie w przecenie, dlatego że one kosztują chyba około 70 zł, a ja za nie zapłaciłam około 40, więc myślę, że za te 40 zł warto tą szminkę kupić. No i ostatnia już szminka, która jest przepiękna i należy do moich ukochanych szminek, tutaj akurat pięknie się zgrywa z moją bluzką. Jest to oczywiście Rouge Velvet The Lipstick, szminki, które ubóstwiam, które są dla mnie na równi ze szminkami z najdroższych marek światowych, czyli obojętnie co wymienicie, czy Chanel, czy tutaj Smashbox. Naprawdę genialna formuła i tu akurat wybrałam taki typowy jesienny kolor i znowu jedno przesunięcie i mamy taki intensywny burgundowo-brązowy odcień. Uwielbiam takie odcienie na jesień. Nawet dzisiaj myślałam, że będę się pomalować, ale stwierdziłam, że już ten mój makijaż będzie taki za bardzo wampiryczny, więc użyłam jaśniejszego koloru. Ale w tej gamie znowu znajdziecie wszystkie odcienie, jakie Wam mogą tylko przyjść do głowy, od pomarańczy, czerwieni, przez beże. Naprawdę jest tam wszystko, róże. Także jeżeli szukacie jakiejś pięknej szminki na jesień o głębokim odcieniu, która nie będzie się rozwarstwiała, która będzie wyglądała na ustach bardzo ładnie przez cały dzień, bo one też są o przedłużonej trwałości, ale będzie super komfortowa. Moim zdaniem są to najlepsze szminki, jakie możecie kupić w drogerii. Jeżeli chodzi o formuły te wykręcane, takie normalne w sztyfcie. Natomiast ze szminek, ja tak jak wiecie, w płynie chyba najbardziej teraz lubię L'Oreal. Także to są wszystkie szminki, które ostatnio naprawdę bardzo mi się podobają i które staram się naprzemiennie nosić. No i mój makijaż dzięki temu staje się bardziej jesienny, natomiast są to kolory neutralne, więc łatwiej mi się po prostu jest pomalować, bo zazwyczaj jak chcę zrobić sobie delikatny makijaż oka, to wychodzi mi właśnie coś takiego jak dzisiaj, więc wtedy muszę użyć jakiejś delikatniejszej szminki. Teraz spróbuję to wszystko zetrzeć, zobaczymy, które szminki są najtrwalsze. Zobaczcie, L'Oreal. Starłam całą rękę chusteczką. Tutaj muszę pocierać, <laughs> ale L'Oreal Te szminki po prostu są super trwałe. Ja tego po prostu teraz nie zetrę, nie dam rady. Jeżeli chodzi o makijaż twarzy, to ten produkt już Wam pokazywałam, ale ostatnio z przyjemnością do niego cały czas wracam, dlatego że jest, tak jak wiecie, cudowna pogoda i nawet jeżeli jadę na jakiś event, to nakładam sobie po prostu Glow Cherie w odcieniu Medium Eclat, taki średni odcień bardzo ładnego takiego beżowego rozświetlacza. Uwielbiam ten produkt, pokazywałam go już wcześniej na kanale, był w ulubieńcach miesiąca i tak jak Wam mówiłam, jest to zastępstwo dla tego tintu Chanel, który niestety już chyba jest niedostępny, dlatego że to była edycja limitowana letnia. Ja go mam i myślę, że to jest doskonały zamiennik. Naprawdę on wygląda na skórze bardzo podobnie. Fakt, że nie daje takiego nawilżenia, bo ten produkt działa jak serum. Naprawdę macie wrażenie, jakbyście nałożyły serum nawilżające i to bardzo wysokiej jakości. A tutaj po prostu jest nawilżenie, ale jest również ten przepiękny glow. Także uwielbiam te dwa produkty i ostatnio właśnie wróciłam sobie do tego i mam nadzieję, że dokupię sobie jeszcze jedną sztukę, dlatego że naprawdę ten produkt no, bardzo, bardzo mi się podoba. Podoba mi się, jak wygląda na skórze i dzisiaj mam go na całych policzkach, dlatego że na środkowe partie twarzy muszę mieć podkład matujący i z reguły jest to Fenty, dzisiaj znowu jest to Fenty, natomiast na bokach twarzy mam zazwyczaj właśnie Glow Cherie. Także jeżeli szukacie czegoś, co daje rozświetlenie, ale prawie nie kryje, dlatego że ten produkt praktycznie nie daje krycia, tylko daje taki piękny glow. Używałam go w makijażach letnich, możecie sobie wrócić, zobaczyć, jak on wygląda na skórze. Natomiast myślę, że zdecydowanie muszę dokupić jeszcze jeden. I wróciłam sobie też ostatnio do jeszcze jednej rzeczy, ponieważ jak sprzątałam wszystkie swoje kosmetyki, to praktycznie usunęłam 3/4 swoich cieni w kremie, bo okazało się, że wszystkie się wysuszyły i właściwie to nie ma sensu, żeby je trzymać. I praktycznie wszystkie poleciały do śmieci. Również kolor tattoo z Maybelline, ale to jest taki kolor Color Tattoo, który po prostu bardzo lubię i chciałabym zawsze mieć go w swoich zbiorach. Ten i jeszcze jeden. I jest jeszcze kolor, który się nazywa Bronze on a Non-Bronze, chyba tak się nazywa. Natomiast ten nazywa się 98 Creamy Beige. I to jest coś, co naśladuje trochę mój ulubiony cień z MAC'a, który się nazywa Groundwork. Groundwork jest bardziej ciepły, jest taki bardziej brązowo-ziemisty jakby. Natomiast ten jest zdecydowanie chłodniejszy, ale te cienie są najbardziej genialną bazą pod makijaż, jaką w ogóle możecie użyć. Uwierzcie mi, że dzisiejszy mój makijaż oka zajął mi 10 minut. 10 minut z tym wszystkim, co dzisiaj mam na oczach. Zaraz Wam opowiem o wszystkim. Jako bazę używałam właśnie tego cienia i to jest cień w takiej tonacji jak ta szminka, którą przed chwilką Wam pokazywałam z L'Oreala. To jest taki po prostu chłodniejszy odcień brązu i nałożyłam ten cień na całą powierzchnię ruchomą powieki, a później roztarłam sobie delikatnie Ignite w zewnętrznych kącikach. To jest ten cień, który jest tutaj, taki piękny, rudo-brązowy, ciepły odcień, naprawdę jest piękny. I odrobinę użyłam jeszcze tego brązu przy rzęsach i troszkę wyciągnęłam jeszcze kąciki do góry, żeby po prostu moje oko nie było takie, wiecie, płaskie, tylko żeby się troszkę uniosło. I właściwie to są tylko te trzy kolory, których dzisiaj używałam. A na środku powieki mam pyłek z Inglota.
Dlatego, że pyłki z Inglota należą do najlepszych pyłków, uważam, na świecie. To akurat mam cały czas miniaturę i to tą, którą pokazywałam Wam 3 lata temu, jeszcze jej nie zużyłam, bo no takich pyłków nie używa się dużo i jest to taki przepiękny, skrzący się kolor zielonkawy i nałożyłam go odrobinkę dosłownie na środek powieki. Jest to cień 122, także jakbyście szukały czegoś tak pięknego, takiego pięknego pyłku, no to zdecydowanie właśnie polecam Wam ten pyłeczek z Inglota. I teraz możemy przejść płynnie do rozświetlaczy, ponieważ na środku powieki mam jeszcze odrobinę rozświetlacza, który ostatnio kupiłam. I jest to rozświetlacz Katosu, z tej ostatniej kolekcji Katosu, która nie pamiętam jak się nazywała, chyba Stellar Moon. I ponieważ wszyscy się tak strasznie nim zachwycali, to stwierdziłam, że go kupię. I jak poszłam do Rossmanna, to jeszcze, słuchajcie, było wszystko z tej kolekcji, ale kupiłam tylko ten rozświetlacz i kupiłam sobie go w formie wkładu, dlatego że ja po prostu nie potrzebuję dużego rozświetlacza, mam ich zwyczajnie za dużo. To jest tak zwany bouncy rozświetlacz i on rzeczywiście jak się go dotyka, to jest taki dosyć, dosyć miękki, ale nie powiedziałabym, że tam, wiecie, można ten palec tak włożyć, żeby tam to się ruszało. Jest to taka po prostu bardzo miękka formuła, ale zobaczcie na ten połysk. Jeżeli nie lubicie opiłków w rozświetlaczach, to na pewno ten rozświetlacz się nie będzie Wam podobał, dlatego że to są w zasadzie same opiłki. Jest on miękki, kremowy i daje naprawdę przepiękny blask. To jest coś takiego, co myślę, że jeżeli zbieracie rozświetlacze, to koniecznie trzeba go zdobyć, bo już teraz po prostu trzeba go zdobywać, bo nigdzie już nie ma właściwie nic. Zostają tylko szminki z tego co widzę, takie cienie w płynie, natomiast tych rozświetlaczy po prostu nigdzie już nie ma, ale mam nadzieję, że być może jeszcze na niego traficie. Bardzo mi się podoba ten rozświetlacz, mimo tego, że trochę on nie jest w moim stylu, ale właśnie używam go na powieki. Niestety jak nałożyłam go sobie na boki kości policzkowych, to powiem Wam, że on trochę podrażnił mi skórę pod oczami. Mi się gdzieś tutaj dostał, te opiłki dostały się gdzieś tutaj na skórę pod oczami i miałam takie lekkie jakby uczulenie, ciężko to nazwać, po prostu miałam podrażnioną skórę. Także ja bym na niego uważała, jeżeli macie bardzo wrażliwą skórę, bo tu jest bardzo dużo opiłek, chociaż marka Wibo naprawdę ma te produkty świetne, także to jest moim zdaniem bardzo udany produkt. Ale to nie jest jedyny rozświetlacz, który dzisiaj mam, bo mam jeszcze w kącikach oczu inny rozświetlacz, który po prostu jak zobaczyłam w sklepie, to stwierdziłam, o nie, to jest coś takiego, co po prostu trzeba mieć i tu akurat jest to marka Douglas i jak się na niego patrzy w pudełeczku, to tak właściwie co to takie nic, prawda? To pudełeczko zupełnie nie zmusza do zakupu, ale w środku jest coś takiego. To jest akurat odcień, który się nazywa Bright Champagne. On jest naprawdę przepiękny. Jest to tak dobrze zrobiony odcień rozświetlacza. Jest to rozświetlacz właśnie w odcieniu takim jasno-szampańskim. Są chyba 3 kolory. Natomiast ten oczywiście do mojej karnacji spodobał mi się najbardziej, dlatego że on jest najjaśniejszy. I jest to taka piękna gwiazda. Trochę się kojarzy już z kolekcjami na święta, troszkę na Nowy Rok. No mam nadzieję, że to nie jest edycja limitowana. I tutaj jest napisane, że ten rozświetlacz można nabudowywać. To jest czysty, perłowy rozświetlacz, który oczywiście dzisiaj również mam na policzkach.
I ponieważ można go nabudowywać, to chciałam przed kamerą jeszcze trochę go nabudować. Teraz spróbuję tutaj umieścić gdzieś na mojej konstrukcji stołu lusterko, co jest bardzo trudne. Wzięłam mój ulubiony pędzelek, tak jak pewnie się domyślacie, z Hakuro. Ten sam co zawsze, Hakuro J720. Nałożyłam odrobinkę tego rozświetlacza. On ma taką bardzo ciekawą formułę, bo on jest jakby wypiekany, natomiast jest dosyć twardy, ale zobaczcie na policzkach, co się dzieje. Po prostu można go nabudowywać. Ja to widzę tu w lusterku, że on jest takim po prostu, taką taflą. To jest po prostu tafla, natomiast jest on zupełnie inaczej zrobiony niż ten rozświetlacz Katosu i w związku z tym on inaczej na skórze wygląda. Zdecydowanie będzie to lepszy rozświetlacz dla osób, które no, lubią mieć... Nie wiem, czy można tutaj wybrać pomiędzy tymi dwoma rozświetlaczami mniej spektakularne. One oba są spektakularne, tylko inaczej. Ten po prostu ma opiłki, które będą widoczne, a ten daje taflę. Przepiękny produkt i powiem Wam, że za chyba 60 parę złotych, ile on kosztuje, no to trzeba go mieć. Po prostu jeśli lubicie rozświetlacze albo bardziej kochacie rozświetlacze, to na pewno będzie to taki dla Was must have. Tak jak mówię, mam nadzieję, że to nie jest edycja limitowana, bo jest to coś przepięknego. Dawno mi się tak produkt nie podobał. W sumie on jest z tej niższej półki cenowej, bo gdyby to był rozświetlacz Chanel, gdyby to było napisane na tym pudełeczku Chanel, to mógłby kosztować 250 zł, bo to zazwyczaj tak po prostu jest, że jeżeli byłoby to opakowane w opakowanie Chanel, czy też cokolwiek innego, nie obrażając żadnej marki kosmetycznej, to po prostu byłaby to 2 razy wyższa cena albo 3 razy wyższa cena. Bardzo przypomina mi rozświetlacze z marki Ofra, bo one dają też tak intensywny połysk, ale one są bardziej kremowe w dotyku, a ten jest według mnie troszeczkę bardziej twardy. Natomiast możecie go używać jako cienia do powiek, jako rozświetlacza do ciała, do twarzy. Jeżeli szykujecie się gdzieś na Sylwestra i szukacie czegoś obłędnego, to bardzo Wam ten rozświetlacz polecam. Naprawdę bardzo mi się podoba i podoba mi się to, że on jest w formie takiej pięknej gwiazdy. Także super udany produkt z marki Douglas. Ja powiem Wam, że w ogóle z ich makijażu nie mam nic. W sumie nie mam nic, nie mam żadnych cieni. Oglądałam właśnie ostatnią kolekcję, oglądałam właśnie cienie. Myślę, że trzeba się bardziej po prostu tą marką pod kątem makijażu zainteresować, bo naprawdę czasami wypuszczają bardzo ciekawe produkty. Dalej będzie tusz do rzęs. Tusz do rzęs, który ktoś napisał mi, że to jest po prostu must have i całkowicie się z tym zgadzam. Kiedy pokazałam go na swoim Instagramie, powiedziałyście mi, że to jest must have i że ten tusz trzeba mieć i powiem Wam, że pobił on ostatnio wszystkie tusze do rzęs, jakie mam. Jest to jeden z najlepszych tuszy, jakie w ogóle miałam w życiu. Nigdy nie miałam tego tuszu. Nie wiem, jak to jest możliwe, bo ja o nim kiedyś słyszałam, że to jest bardzo dobry tusz do rzęs. I to jest znowu Isadora Precision Mascara Slim Brush High Performance. Zgadzam się z tym w 100%. Mała szczoteczka, która dociera do każdej rzęsy. Ona praktycznie nie ma takich bardzo długich włoseczków, tylko ma takie króciusieńkie kikutki w zasadzie.
Bardzo wygodnie się nią maluje, obłędnie podkreśla rzęsy, bardzo je mocno pogrubia, bardzo mocno je separuje również, bardzo ładnie je wydłuża. Jest to maskara, która jest doskonała pod tym względem też, że ona jest przebadana pod każdym możliwym względem, jeśli chodzi o oczy wrażliwe, także jest ona polecana do wrażliwych oczu i ja bym bardzo chciała tą maskarę mieć zawsze, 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 dlatego że ona jest tak dobra. Tutaj właśnie mam maskarę, która jest do niej bardzo podobna, Rebel Eyes z Gosha, ale ona jest delikatniejsza. Ona po prostu jest delikatniejsza, jeśli chodzi o wykończenie. Też ma taką moją ulubioną maleńką szczoteczkę, też bardzo fajnie się nią maluje. To są naprawdę dwie bardzo dobre maskary, ale ta daje jeszcze takie po prostu mega pogrubienie, po prostu uwielbiam ten tusz. Na 100% będzie to ulubieniec miesiąca, tak samo jak na przykład rozświetlacz Douglasa, dlatego że są to takie produkty, które robią naprawdę efekt wow. Także jeżeli macie tą maskarę i podobała Wam się, spróbujcie sobie później tej. Myślę, że będziecie bardzo zadowolone, dlatego że no, ta formuła jest naprawdę wyjątkowa i tak jak rozmawiałyśmy właśnie z głównym wizażystą marki Isadora, najważniejsza jest szczoteczka, a drugą najważniejszą rzeczą jest oczywiście formuła tuszu i tutaj te dwie rzeczy są dopracowane według mnie do perfekcji. Genialny tusz do rzęs, genialny. Prawie bym zapomniała, że mam produkt do brwi, bo on jest tak malutki, że tutaj na stole mi się ukrył. I też byłam w Rossmannie i postanowiłam spróbować, dlatego że akurat była promocja i ten produkt do brwi był po 10 zł. Uznałam, że 10 zł to wiadomo, to nie jest dużo, można spróbować, wydać, najwyżej jak będzie niedobry, można komuś oddać. To jest maskara nowa do brwi, która się nazywa Brow and Go. W tym opakowaniu, w którym jest mój ulubiony liner z Eveline Cosmetics. I ta maskara ma takie włókienka. No ona ma włókienka, które mają zagęścić wasze brwi i sprawić, że one takie będą bardziej bushy, takie wiecie, bardziej na topie. I ma taką maleńką, śliczną szczoteczkę. Wiecie, ja kocham małe szczoteczki. I kupiłam ją w kolorze 02 Dark. I powiem Wam tak, dużo osób twierdzi, że jest to doskonały dupe dla Anastazji. Jest tam taka nowa maskara do brwi, która bardzo mocno jakby podkreśla brwi. Ona jest w różnych kolorach, tam chyba tych kolorów jest kilkanaście. Naprawdę jest to świetny produkt, gdy ją oglądałam. Ona bardzo mocno utrwala, bardzo ładnie podkreśla kolor brwi, bardzo ładnie zagęszcza. W zasadzie jak macie brwi o równej linii, to już nie potrzebujecie nic innego. No i tutaj dużo osób twierdzi, że to jest doskonały zamiennik, a że nawet jest lepszy. I moim zdaniem on jest lepszy pod tym względem, że nie nabiera się tak bardzo dużo produktu jak w Anastazji. Anastazja jest niesamowicie napigmentowana, dużo bardziej niż ten tusz. Ale to czasami nie jest plus, to zależy od tego, czy macie lekką rękę w makijażu, czy nie. Także jeżeli szukacie czegoś, co brwi wypełni, ale też je jakby utrwali, naprawdę dobrze ten tusz utrwala. Jestem bardzo zaskoczona jego formułą, on naprawdę jest bardzo dobry, także Kolejny produkt z Eveline, który myślę, że wskoczy na taką u mnie półeczkę musisz ze mną być, tak samo jak liner, tak samo jak niektóre palety, które Wam pokazywałam ostatnio. Bardzo mi się ten produkt spodobał. Jak na jego cenę, to uważam, że absolutnie jest to lepszy produkt niż produkt Anastazji, bo <laughs> kosztuje 10 zł, a Anastazja kosztuje chyba 140 albo 160, więc tu w ogóle nie ma o czym mówić. Dzisiaj utrwalałam sobie właśnie brwi tym tuszem i bardzo jestem z niego zadowolona, naprawdę. Kolejny super produkt, także cieszę się bardzo, bo znowu to pewnie będzie ulubieniec miesiąca. Mam również, jak wiecie, mój ukochany produkt z Catrice i cały czas go używam. Tamta maskara jest rewelacyjna, ona ma lepszą szczoteczkę, taka lekko zwężająca się maleńka szczoteczka, także możecie dotrzeć tam wszędzie, ale ta po prostu ma więcej koloru i dodatkowo ma te włókienka zagęszczające, co powoduje, że brwi rzeczywiście tam, gdzie macie jakieś ubytki, no to one bardzo ładnie są niwelowane, nie ma żadnych prześwitów, także ekstra. No i ostatni dzisiaj produkt, ostatni w tym moim króciutkim filmie, coś, co bardzo mi się również spodobało i coś, co po prostu przedłuża mi trochę wakacje. I to jest produkt marki Kora Organics. Nie wiem, czy znacie tą markę, postaram się, żeby było troszkę więcej na kanale, bo mam jeszcze jeden bardzo fajny produkt do pielęgnacji. Zresztą wszystkie jej produkty są pielęgnacyjne. Tutaj akurat jest to coś, co się nazywa Sun Kissed Glow. Jest to po prostu olejek do ciała, tak jak widzicie, z kolorem, brązujący olejek do ciała i jest to marka, nie wiem czy wiecie, Miranda Kerr, także oprócz tego, że inne piękne kobiety tworzą swoje marki kosmetyczne, Miranda Kerr też ma swoją. Ta marka oparta jest, wydaje mi się, na olejku z opuncji, dlatego że myślę, że ten zapach to jest olejek z opuncji, to są kosmetyki organiczne, więc one są bardzo dobrej jakości. I ten olejek jest taki dosyć ciemny, jak się go wyleje. Wiadomo, Miranda Kerr jest pięknie opalona, ma taką lekko opaloną skórę. Ja nie mam, ale bardzo bym chciała taką mieć. Ale zobaczcie, że jak się posmaruje nim ciało, teraz może troszkę wsmaruję jeszcze bardziej, to jednak skóra ciała jest taka po prostu bardziej żywotna, piękna. Jest to fajny produkt na przykład na sesje zdjęciowe według mnie. Ale oczywiście nie tylko. Możecie używać go po prostu do ciała, do nóg, do dekoltu. No teraz akurat jest tak ciepło, że ja ostatnio chodziłam na krótki rękaw ubrana, więc takim olejkiem można się posmarować. Za chwilę będziemy miały, czy za chwilę? Za 2 miesiące będziemy miały Sylwestra, czy za 3 może nawet. No, za 2 i troszkę. Wtedy taki produkt też może się nam przydać, ale ja w ogóle lubię takie produkty używać przez cały rok. Natomiast myślę, że z przyjemnością też oczywiście wrócę sobie do niego wiosną, bo będzie skóra wyglądała pięknie. On zdecydowanie pachnie olejkiem z opuncji, więc jeżeli komuś przeszkadza to, że on nie jest perfumowany, tylko to jest całkowicie organiczny, naturalny kosmetyk, no to być może ten zapach nie będzie Wam się tak do końca podobał, ale naprawdę daje piękną, taką wypoczętą, ładną skórę. Żałuję, że dzisiaj nie mam nic z dekoltem. Postaram się być może użyć go jeszcze po prostu w kolejnych filmach. No i co, w zasadzie słuchajcie, wszystko Wam już dzisiaj pokazałam. Tak jak mówiłam, ten film nie będzie długi, jest tutaj mnóstwo różnych produktów. Mam nadzieję, że one dla Was też być może były inspirujące, że coś Wam się być może z tego, co ostatnio mi się podoba, też Wam się spodoba. Kto to wie, może pójdziecie i zrobicie sobie jakieś mini zakupy. Tak jak widzicie, u mnie jest jak zwykle bardzo dużo połysków makijażu. Ja po prostu to naprawdę uwielbiam, także jak mam nowe rozświetlacze albo produkty właśnie do podkreślania piękna skóry, to zawsze się bardzo cieszę. No ale szminka zawsze musi być matowa, chociaż tutaj właśnie z tą szminką z Bobbi Brown jest to dla mnie całkowite zaskoczenie. I powiem Wam, że ta szminka z L'Oreala, ona też nie jest taka kompletnie matowa, tylko ma leciutki połysk, także coś tam przemycam nowego na jesień, bo zdecydowanie trzymam się bardziej matu. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu, mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zapraszam Was do dania kciuka do góry, a jeżeli nie macie jeszcze subskrypcji kanału, to oczywiście serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, dlatego że będziemy spotykały się wtedy częściej. Staram się robić filmy 2 razy w tygodniu i nawet czasami mi to wychodzi. I tutaj dużo na kanale mówię o pielęgnacji skóry, ale również bardzo kocham makijaż, także staram się o tym nie zapominać. Dziękuję Wam jeszcze raz, życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście miały taką piękną pogodę, jak jest w Warszawie, żebyście mogły chodzić po prostu na spacery, odpoczywać i podziwiać naszą piękną, złotą polską jesień. A my widzimy się wkrótce w kolejnym moim filmie. Do zobaczenia.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I love you, I love you, I love you, I love you.